Jo, siemanko, z tej strony Xadek. A wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Pierwszy dzień szkoły. Razem z moim przyjacielem Solinkiem idziemy dzisiaj pierwszy dzień do szkoły. On jeszcze o tym nie wie i siedzi na dole, ogląda telewizję, ale ja go dzisiaj zabieram do szkoły. Tak, biorę plecaki dla nas i idę go powiadomić, że właśnie idziemy do szkoły. Tylko co on standardowo siedzi, ogląda telewizję. Cześć, Solinek.
Cześć.
Wyłącz tą telewizję.
Ej, co ty robisz? O co ci chodzi?
Nie oglądaj tyle telewizji. Nie oglądaj telewizji.
No a po co?
Wiesz, jaki dzisiaj jest dzień? Wiesz, jaki dzisiaj jest dzień?
Nie wiem, nie interesuje mnie to, wyłączyłeś mi super film.
Powinien się interesować. Tak, film wiem, że był super, ponieważ jest poprzedni, ale dzisiaj zobacz, jest 7:00, 2 września, pierwszy dzień do szkoły.
No i co?
Idziemy razem do szkoły nowej.
No co ty mówisz, ja do żadnej szkoły nie będę chodzić.
Łap plecak, łap plecak i chodź, idziemy do szkoły. Musimy poznać nowych przyjaciół.
Co?
Zobaczyć, jak jest w szkole i pozwiedzać ją. Żebyśmy wiedzieli, jak jest przyjemnie w niej.
Nie, ja nigdzie nie idę, nie ma opcji. Jaka szkoła? Jak ja chciałem jeszcze pójść spać zaraz. Jest dopiero 7 rano.
Nie ma spania. Mieliśmy 2 miesiące na to, całe wakacje na wyspanie się.
Ech.
Dzisiaj jest 2 września, idziemy do szkoły.
A wiesz, gdzie jest ta szkoła?
Wiem, wiem doskonale. Ja cię poprowadzę. Chodź, zakładaj plecak i chodź, pojedziemy tam rowerami.
Ech, no to chodź.
Patrz, jak się pięknie prezentujesz z tym plecaczkiem. No, to teraz będziesz w szkole.
No nie do końca mi się podoba, ale no niech ci będzie, tak?
Jest super. Zamknij drzwi, bardzo dobrze. I chodź na rowery. Rowerami będzie o wiele szybciej.
Ty nie umiesz jeździć, ja lepiej jeżdżę, więc mnie tutaj nie mów, jak się jeździ. Hop, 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 jedziemy. Tylko do wody nie wpadnij, łamago.
Nie martw się o mnie, tym bardziej się przejmuj sobą.
No, musisz prowadzić, ja nie wiem, gdzie jechać.
Już, chodź. Szkoła jest zaraz za diamentową aleją, o której ci ostatnio wspominałem. Tutaj w prawo. Jedziemy do końca drogi i zobaczysz zaraz szkołę. A wiesz, jaka jest ładna? Już ją powoli widać.
Byle do czerwca. A.
Nie myśl tak. Chodzenie do szkoły jest przyjemne. Mamy tam dużo przyjaciół.
Ale rzeczywiście szkoła się ładnie prezentuje.
O, rowery postawimy tutaj na placu, żeby nam nikt nie ukradł na parkingu.
Hopsasa, dobrze, dobrze. Ojej! <laughs> Miałem lekką kraksę miałem.
Ale nie jeździ po łapce. Solinek. Solinek, mówię, że to ja nie potrafię jeździć.
<laughs> Daj mi spokój, jestem zaspany.
Przypnij, przypnij do drzewa, przypnij do drzewa.
Wyciągnąłeś mnie z fajnego stanu, sobie siedziałem wygodnie na tej kanapie. Będę musiał teraz chodzić.
Wiem, że oglądanie naszych odcinków jest super, ale szkoła też jest...
Cześć. To jest Julka.
Patrz, Julka.
Cześć, Julka.
Cześć, Julka.
Długo już tu chodzisz do tej szkoły? Kiwa na tak. Widać, że już jest zmarnowana tym wszystkim.
Długo. Jak ci się podoba szkoła?
O, proszę. Fajnie, fajnie. Zobacz, co to jest, co to jest? Dzień dobry.
Sklepik. Odejdź od sklepiku.
Pieniążków nie wzięliśmy pieniążków.
Nie wziąłem pieniążków, a jestem głodny. I co? I co teraz?
Masz troszeczkę jagódek.
O! <laughs> Dziękuję bardzo.
I to zawsze, zawsze muszę o ciebie dbać. Zawsze. Ty jesteś...
A wiesz, gdzie mamy rozpoczęcie roku?
A. Poczekaj, zaraz zobaczymy w informacjach. Albo, o, Julka będzie wiedziała. Julka już tu trochę chodzi do szkoły. Cześć, Julka. Wiesz może, w której klasie jest rozpoczęcie roku? Dzięki, Julka. No i widzisz, wszystko już wiadomo.
Dzięki, Julka, jesteś w porządku.
Nie ma się co wstydzić, trzeba pytać.
Fajna ta Julka.
Sala numer 2. Ty już nie myśl o dziewczynkach.
Nie
O.
w takim sposobie.
Tu jest... Ty tutaj przychodzisz się uczyć, a nie już tutaj od razu. <clears throat> Ile ludzi.
Dzień dobry.
Ja się wstydzę. Ja się wstydzę.
Przepraszam za spóźnienie. Panie profesorze, my jesteśmy nowymi uczniami tej szkoły.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pragniemy się edukować. I tak, my jesteśmy z klasy pierwszej A. A po co ty tu dewastujesz? Proszę mu wpisać od razu uwagę, bo to jest bardzo niedobry niedźwiedź.
O, już oddaję, już oddaję.
No, no, no i co to za niedźwiedzickie zachowanie? No proszę tu okazać skruchę.
Już oddaję.
Przepraszam bardzo za mojego przyjaciela.
Przepraszam, przepraszam, panie profesorze.
No, dobrze, to my już siadamy.
Już idę do ławki.
Już siadamy, tak.
Solinek, Solinek.
Co?
Oczywiście w ostatniej. Jak największe gity.
No wiadomo, wiadomo. Nawet, zobacz, jak ja na niego patrzę, to nawet nic nie widać. On nas nie widzi, możemy sobie tutaj <laughs> gadać.
No, będzie można ściągać. <laughs>
A zobacz tam na początku, jaki kujon siedzi. Już rękę podnosi, żeby się zgłosić do odpowiedzi.
He, he.
<laughs>
Dobrze, widzę, że już
Trzeba na niego uważać.
Dobra, czekaj, bo zaczyna coś gadać, zaczyna coś gadać.
wszyscy są, także zaczynamy. Witam, nazywam się Andrzej Wafelek i będę waszym wychowawcą. Jestem nauczycielem chemii i będziemy się uczyć o związkach chemicznych na wspólnych naszych lekcjach. Plan lekcji będzie opisany w naszej klasie, także zapiszcie sobie, o której godzinie i gdzie macie lekcje. Myślę, że to wszystko, co chciałem powiedzieć. Pójdźcie pozwiedzać szkołę, żebyście wiedzieli, gdzie co jest. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam tutaj do mnie do biurka.
Powiedział już, żebyśmy zwiedzali szkołę. Lecimy?
Chętnie odpowiem na wszystkie wasze
Będziesz prowadzić?
Pewnie,
zagwozdki.
Bo mnie to... Ja to bym z chęcią
poprowadzam cię.
Miłego dnia wam życzę.
najchętniej to już do domu poszedł, ale...
Ja wiem, to już byś poszedł do domu, ale to tylko dom i dom i zabawa ci tylko w głowie.
<sighs> Do widzenia, dziękujemy!
Do widzenia, panie profesorze, pa, pa.
Do widzenia.
Okej, tu są jakieś gostki.
Chodź, zobaczymy, kto to jest.
Cześć wszystkim.
Cześć.
Co to tutaj jest?
Sala numer 3.
O, tutaj tylko...
O, tu jeden uczeń tylko.
O.
Ale ten, o, chodź, chodź, dzień dobry, dzień dobry, chodź, Solinek, chodź.
Tak, dzień dobry, proszę pana. Ja jestem Solinek.
No.
Chodź, ten pan był bardzo nieprzyjemny.
No miał takiego wąsa austriackiego.
Patrz, on chyba kibicuje Barcelonie.
Cześć! A co to jest Barcelona?
Taki klub piłkarski.
Aha. A po czym to poznałeś?
Po koszulce i barwach.
No właśnie taka trochę wymyślna. Myślałem, że to jakiś cyrk.
To jest cyrk, no.
Tup, tup, tup. Tu jest...
Solinek, Solinek, wybierzmy sobie może szafkę, która będzie nasza szafka.
Co jest?
Bo chyba bez sensu dzisiaj jest wszystko nosić ze sobą. Ja bym odłożył parę rzeczy.
To ja tutaj zaklepuję, bo jest najbliżej i nie będę musiał...
Najbliżej sklepiku.
Tak! Będę tutaj się obkupywał.
To ja biorę obok ciebie. Dobra, ja zostawiam książki w szafce. Papier, kamień, nożyce w sumie też zostawię, bo chyba nie będziemy dzisiaj w nic grać.
O Boże, ile tych książek, jakie one są ciężkie. Dobrze, że dają taką możliwość.
Dobrze, że mamy szafki, nie musimy obciążać pleców naszych.
Tu jest drugi odłam. Pyk, pyk, pyk.
Co tu mamy?
Tu jest sala numer 1.
Biblioteka.
To tutaj to mnie nie obchodzi.
No pewnie, pewnie, ty to za książkami nie...
Dzień dobry, o Boże, co się pani stało? <laughs> Cześć wam.
Uuu, to chyba... Tu chyba język polski jest prowadzony, bo jest dużo książek.
Mhm. A nie biologia? Zobacz, tu szkielet jest.
Albo biologia.
No.
Nie wiem, ale ta pani wygląda strasznie.
No ta pani to by mogła iść na jakieś solarium, bo troszkę jest w dziwnym kolorze.
Nie wiem.
No.
Boję się jej.
Tutaj chyba nam nie wolno wchodzić.
Pokój nauczycielski.
Nie wchodzimy tam, co nie? Oj, przepraszam, przepraszam bardzo.
Tu chyba... No i dlaczego wchodzisz? I dlaczego wchodzisz?
<laughs> No.
Co ty robisz? I co ty robisz? Mówisz, że nie wolno, a wchodzisz.
No już musiałem pierwszy przypał zrobić.
No i już będzie wiadomo, już zapamiętają, zobaczysz.
Niech wiedzą, kto tutaj rządzi.
Zapamiętają cię. Musisz być grzeczniejszy.
No i bardzo dobrze. <laughs>
O patrz, tu możemy sobie posiedzieć, pograć w karty.
Mhm.
Grałeś kiedyś w karty w szkole?
Grałem, ale nie w szkole, bo nigdy nie chodziłem do szkoły.
Na pieniądze. No, bardzo dobrze, to nasz pierwszy dzień w szkole.
Mhm.
Mhm.
A wiesz, że tutaj jest jeszcze pierwsze piętro?
Jest piętro?
No jest piętro, zobacz, na wejściu były schodki, od razu je dojrzałem.
A to tego nie widziałem. To chodź, zobaczymy, co jest na górze.
Ale Julka nam powiedziała niską liczbę sali, więc wiedziałem, że to musi być na parterze. WC damski to tutaj nie wolno, tu nie wolno.
I WC męski.
Aha.
O, to wiesz co, w sumie jak ja jestem już, to ja coś załatwię trochę, bo wiesz co, ten pierwszy dzień w szkole mnie stresuje.
Tak? Aha. To miłego pobytu.
Ty, ty, ty. O! Tu plecaczki czyjeś leżą. Zobaczmy, coś jest w środku. Nie ma. <laughs> Nie ma nic do ukradnięcia. Na wodę jest.
Już? Gdzie jesteś? Już załatwiłem.
Zobacz, zobacz, tu są na wodę podajniki na wodę. Można tutaj kubeczek swój i no, fajne.
O, będziemy mogli pić.
Tu jest ósemka. Tu nikomu go nie ma.
Dziewiątka. Dziesiątka. Patrz, patrz! Sala informatyczna.
O, ale ładnie. Będzie można grać w Minecrafta.
Tak, to już zejdź, już zejdź. To nie jest czas na granie.
<laughs>
Solinek, my tutaj przyszliśmy.
Obyśmy mieli tutaj najwięcej lekcji.
Nie. Ty, za dużo komputerów nie wolno.
Wolno, wolno.
Nie wolno. Musisz trochę panować nad tym. Ja cię muszę chyba zabrać do biblioteki. A nie tylko komputery i komputery.
<laughs> Do jakiej biblioteki? Wracam do domku, odpalam giereczkę.
A może byś skończył odcinek oglądać najpierw.
No jak mi wyłączyłeś, to już nie będę oglądać.
Siódemka. Okej, wszystko wiadomo, gdzie są sale. Szóstka i piątka.
Jest tu wszystko bardzo ładnie opisane. Damy radę. Myślałem, że będzie gorzej, Xadek, wiesz?
Wszystko wiadomo. Mówiłem ci, że fajna szkoła, mówiłem. To nic się mnie nie słuchasz.
No tylko nasz wychowawca taki troszkę zgrzybiały jest, ale jest tak to w porządku.
Pan profesor fajny jest.
To co, wracamy do domku, tak?
A co jest w sklepiku? Czekaj. Co możemy kupić?
Uuu. Jedzonko.
Jak przyjdziemy drugiego dnia, będzie trzeba wziąć pieniążki.
No, ja dzisiaj zapomniałem. A jest z czego wydawać. <laughs>
No trochę mamy po ostatnim naszym znalezisku. Dobra, słuchaj.
No to co? No.
Nie idziemy do żadnego domu. Chodź za mną.
No nie.
Chodź za mną, coś ci pokażę fajnego.
A, no dobra, no. Ja wiem, gdzie ty mnie prowadzisz.
No co ty wiesz? Proszę, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy są tu jakieś komputery? Nie ma.
Pan Fryderyk. Pan, cicho, nie krzycz, tu jest biblioteka. Tu trzeba być cicho.
Dzień dobry, proszę pana.
Pan Fryderyk.
No.
Cześć, witajcie w naszej bibliotece, która skrywa swoje tajemnice. Szkielet wskazuje drogę.
Co?
O co może mu chodzić? Jaki szkielet?
Fryderyk? O czym ty tam gadasz? Szkielet? Ja widziałem szkieleta w jednej z sal.
I myślisz, że on wskaże drogę? Ale to biblioteka ma tajemnicę.
Ale tam nic nie było.
Biblioteka skrywa tajemnicę.
A zobacz, on tu ma jakąś głowę.
Patrz, tu są tylko głowy szkieletów.
Tak.
Chodź, zobaczymy najpierw, co tutaj jest w tej bibliotece. Jakieś książki.
Mhm.
Patrz, niedźwiedź polarny to jeden z największych lądowych drapieżników, choć trudno nazwać go lądowym, gdyż bardzo dużo czasu spędza pływając i polując w wodzie.
A wiedziałeś, że jest 60 milionów kangurów? Nigdy żadnego nie spotkałem.
No!
Jestem jedynym kangurem, którego znam, a jest jeszcze 60 milionów.
I jesteś jedynym najlepszym kangurem.
No to jest wiadome, tak. I tu jeszcze coś jest.
A tu?
O, ej, ej, chodź, chodź, chodź. To chyba jest kolejna podpowiedź. Czy to ma coś wspólnego z tym, co mówił?
Mając głowę wysoko, zauważysz więcej niż ci się wydaje. Czyli trzeba patrzeć do góry.
Ja mogę patrzeć, bo ja bardzo wysoko skaczę, więc mogę więcej zauważyć.
Patrz, Solinek.
Co jest?
Solinek, tam coś jest.
Gdzie?
Ale ja nie mogę, ja nie widzę. Tutaj na górze. Tutaj, tutaj.
Tu jest jakaś dziura. Hop!
Podskocz, zobacz, co tam jest.
Ja widzę, ja już wiem, co tam jest. Powiedzieć ci, powiedzieć ci.
Tam jest? Co tam? U.
Dźwignia tam jest.
Dźwig. Ciekawe, co ona robi.
No nie mogę jej niestety, nie mogę jej sięgnąć.
To może o to chodziło, co pan Fryderyk mówił, że szkielet wskaże ci drogę.
Szkielet.
Ale co Fryderyk miał na myśli?
Zobacz, tam można jakoś wejść. Tam jest taka... Tam jest wejście.
Tam jest pomieszczenie.
Tak mi się wydaje. Posłuchaj. Zagadaj Fryderyka, ja się tam wespnę i spróbuję pociągnąć tą dźwignię. Zobaczymy, co się stanie.
Dobra, dobra, to czekaj chwilę, ja go zagadam.
Odwróć jego uwagę.
Dzień dobry, panie Fryderyku. Dzień dobry.
Hop, hop.
Proszę mi powiedzieć, co my mamy tu w bibliotece fajnego?
He, he. Oj, oj, oj.
Czy są jakieś fajne książki?
Ej, tu coś naprawdę jest. Da się to pociągnąć?
Dobra, dziękuję, panie Fryderyku. Solinek, Solinek!
Idę.
Solinek!
Co jest?
Dźwignia zadziałała.
I co się otworzyło?
Patrz, wypadła książka.
Pod biblioteką jest ukryta sala, która skrywa tajemnicę, dzięki której możesz osiągnąć wszystko. Co jest? Jak wszystko? Czyli będę mógł nie chodzić do szkoły?
Możemy mieć wszystko.
Wejście tam pilnuje strażnik w ciemno-szarej zbroi.
Słuchaj.
Uważaj na siebie. Nie, nie, ja się nie będę dzisiaj bić, no. Pierwszy dzień w szkole już mam z limem chodzić?
Gdzie jest strażnik zbroi? Był jakiś strażnik na górze?
Ja tam nic nie widziałem na górze, żeby ktoś był.
A jak tam wszedłeś? Powiedz, weź, pójdź zobacz jeszcze, może ci umknął jakiś.
Dobra, ale...
Ja, zobacz na górze, ja to na dole poszukam.
Ja tutaj patrzę, to nic nie widać. Są tylko jakieś tutaj szafki. Oj, książeczkę zepsułem.
Tu na dole nic nie ma.
Nie, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Już zamykamy. Solinek, Solinek!
Co tam?
Tak, Hasłem.
Co? Co znalazłeś?
Patrz. Patrz, ja zasłonię pana Fryderyka, patrz to.
To jest żołnierz!
Jest
To jest strażnik!
w ciemno-szarej zbroi.
Gdzieś tu... Ale nigdzie... To nie jest Narnia, nie przechodzę nigdzie. Tu jest jakiś...
A to było napisane w książce. Pod biblioteką.
Trzeba to podnieść, zobacz. Nie, nie wierzę.
Jest drabina.
Co jest?
Poczekaj, zamknę drzwi.
Myślę, że pan Fryderyk by nas nie wpuścił w maliny, co? <gasps> Tu jest ukryte pomieszczenie!
Czyli książka mówiła prawdę.
Tak! Ale co tam było w niej napisane? Pod biblioteką jest ukryta sala, która skrywa tajemnicę, dzięki której... Musimy tutaj przeczytać każdą książkę. Będziemy mogli spełnić swoje marzenia. Pilnuje strażnik. No to już minęliśmy.
To jest drugi, tylko w jasnej zbroi.
To tutaj może być jakaś książka. Tu jest jakaś książka, ale jej się nie da przeczytać.
Nie, jej się nie da przeczytać. W skrzynce nic nie widzę.
Nie da się jej przeczytać.
Nic nie widać tutaj, czekaj.
A może też tutaj ma być głowa wysoko? Tu są jakieś pulpity z książkami.
A w piwnicy? Może coś w nich jest napisane. Kamienie zwielokrotniały, skumulowano w nich magię. Zgromadzoną energię można wyzwolić za pomocą odpowiedniego zaklęcia, a po uwolnieniu mocy artefakt zmienia się w pustą skorupę. Formuły pozwalające na uwolnienie energii oraz tworzenie kamieni ogniskujących są powszechnie znane wśród magów, lecz zaklęcie pozwalające na ponowne naładowanie kamieni są sekretem starożytnych strzeżonym przez arcymistrzów magii. To jest jakieś ważne artefakty.
O co z tym wszystkim chodzi?
A co jest napisane w reszcie książek?
Dawno temu, dawno, dawno temu w sercu starożytnego lasu istniał magiczny przedmiot, który miał moc spełniać każde życzenie. Była to korona, ukryta... Korona! Jak ja marzę o koronie!
Jak prawdziwy król.
Tak! Król kangurów, których jest 60 milionów. Była to korona ukryta głęboko w jaskini, do której prowadziły tajemnicze ścieżki przez las. O, troszkę się przewróciłem. Przedmiot ten był tak potężny, że mógł zmieniać rzeczywistość, sprawić, że staniesz się najodważniejszym bohaterem, zbudujesz miasto w mgnieniu oka lub nawet zyskasz zdolność latania. Jednak istniał jeden warunek.
Latamy? Będziemy latać. Będziemy latać.
Ja tak wysoko skaczę, że prawie latam, ale dla ciebie to się przyda, bo jesteś troszkę <laughs> ciężki jesteś, tak.
Mi się przyda. Ja jestem niedźwiedziem polarnym i ja...
Ale słuchaj, tu jest warunek, to nie jest tak prosto.
Jaki?
I ty go nie spełniasz, ja go spełniam. Tylko najczystsze serce mogło znaleźć i użyć go w dobrym celu. Więc możesz...
Przypominam ci, że to ja chciałem oddać wczorajszy skarb. A ty chciałeś go zabrać. Ale finalnie oddaliśmy go razem. Więc myślę, że oboje mamy czyste serce.
No nie wiem, nie byłbym taki przekonany. Tu są kolejne jakieś. Nie wiem, tu są jakieś ślaczki. Może to jakaś praca domowa.
O, to chyba jakiś dziwny język starożytny. A co w tym drugim?
Tu jest kolejna część. To wszystko trzeba połączyć do kupy. Jak się to połączy, to będziemy wiedzieli, gdzie jest ta korona. Musimy ją zdobyć. Nie odpuszczę, dopóki nie będę miał korony na swojej głowie.
Co tam jest napisane?
Opowieść głosi, że las był niegdyś tętniącym życiem miejscem położonym na wschód od mostu nad rzeką. Mijaliśmy przecież most, jak szukaliśmy naszego domku.
I tam chyba był most.
Przechodziliśmy przez most, to musi być gdzieś niedaleko.
Był most i obok był las.
Tak.
Może chodzi o ten las.
Tak! Gdzie ja skończyłem? Pełnych magicznych stworzeń, jednorożców, wróżek, starożytnych duchów drzew. Wszystko zmieniło się, gdy potężny czarownik pragnąc, przepraszam cię bardzo, kontrolować moc...
I widzisz, mówiłem ci, że przyda ci się troszeczkę chodzenie do biblioteki.
No, daj mi spokój, to ty się tym zajmij. Jak taki mądry jesteś, jak taki wykształcony.
Już czytaj, czytaj dobrze. Ja już umiem czytać, ja często chodzę do biblioteki. Tobie się przyda, a nie tylko gry i gry i telewizor.
To daj mi. Użył swojej magii, by zamknąć wejście do jaskini i związać las zaklęciem. Od tego czasu las zestarzał się, a drzewa zaczęły mówić szeptem o starszych czasach. Większość zwierząt i stworzeń ukryła się, a nikt, kto próbował znaleźć koronę, nigdy nie wrócił. Czy naprawdę chcemy ryzykować swoje życie?
Ale czy ty słyszysz, jak to brzmi? Jakieś drzewa zaczęły mówić. Większość zwierząt ukryła się... Czekaj, to nie ta strona. Jednorożce, wróżki, starożytne duchy. Czy ty słyszysz, jak to brzmi?
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać.
Musimy to sprawdzić.
Musimy to sprawdzić. Dobrze, to może zapytajmy naszych oglądających, co o tym sądzą. Czy powinniśmy sprawdzić, co się znajduje w tym lesie, czy jednak powinniśmy sobie odpuścić, zostać w domku i być bezpiecznymi zwierzątkami w naszym pięknym, luksusowym domku, który dostaliśmy za bycie dobrymi kangurami i... Proszę mnie nie bić!
<laughs> Przepraszam, przepraszam, to był przypadek.
I niedźwiedziami polarnymi. Chociaż nie wiem, czy takimi grzecznymi, bo mnie bijesz. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak się potoczyły dalsze losy naszego Xadka i Solinka, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie ominął cię kolejny odcinek.